Siemaneczko, witam wszystkich w nowym odcinku na kanale e, z C S A. Dzisiaj dość ciekawa tutaj aktualizacja, którą aż stwierdziłem, że muszę nagrać. E, I też jest nowa kamerka, czyli zobaczycie ją pierwszy raz właśnie na tym odcinku. E, czyli, ej, mogę teraz, w ogóle, poczekajcie, mogę teraz zrobić coś legendarnego, czyli nie wiem, czy znacie, ale jak ktoś na przykład pyta was, jaką macie kamerę i wtedy gość próbuje ją zdjąć i pokazuje kamerę, to ja teraz mogę z, ze starą kamerą tak zrobić, że ją zdejmuję i pokazuję wam. Także tak wyglądała moja stara kamerka. Ja ją to sobie odłożę na razie na bok. E, Nowa kamerka, autofokus ma. Świetne to jest. Także mm, i naprawdę wyrwałem za, za tanio, ale nie ma znaczenia, nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, co się aktualnie dzieje też y, w C S-ie, czyli nowa aktualizacja, która bardzo mnie zaciekawiła i stwierdziłem, że nagram sobie ten odcinek. Także wiadomo, główna rzecz, y, Major w Budapeszcie, tak? Nowy Major, nowa przepustka, medaliony, piko, ten typowanie meczów, które i tak nie siądą. E, Znam już to z doświadczenia, że jeżeli chcecie mieć diamentowy pick'em, to po prostu musicie obstawić wszystko na odwrót, nie? I wtedy prawdopodobnie wam siądzie. Ale to nie jest ważne. Ważne jest, co dodali mm, jako nowy przedmiot, czyli dodali sticker slap. Czyli macie coś takiego jak taki amulecik. Amulecik, który e, jak, ma, jak zbieracie, jak macie majątek jakichś kolekcjonerów Pokemonów, to od razu będą wiedzieli, o co chodzi. E, P S A, czyli wysyłanie kart e, Pokémon do tam zewnętrznej firmy, która ocenia wam tą kartę i wam wysyła w takiej paczce właśnie z wygenerowanym tam oceną i nazwą tej karty i w ogóle y, dzięki temu ta karta jest droższa. Tak to właśnie działa. Dodali coś takiego na naklejki w C S-ie. Piękna sprawa, naprawdę. E, Jest to jedna właśnie ze zmian tutaj w sklepie. Kolejna rzecz. Kolejna rzecz jest taka, że name tagi i StatTrak Swap Toole już nie są wymienne, nie da się ich sprzedawać, więc zrobili to samo co z kluczami bodajże dziewięć albo dziesięć, dziewięć lat albo osiem lat temu, czyli klucze też kiedyś e, były wymienne e, i później z tego zrezygnowano, już nie są wymienne, więc te klucze, które macie na rynku do kupienia, to są właśnie te O G klucz, klucze, te stare klucze, które są jeszcze sprzed aktualizacji i teraz tak samo name tag, jak i StatTrak Swap Toole poszły w górę, bo są tutaj właśnie te O G, te stare przed y, zmianami. Same dalej, no tutaj takie zwiększanie S e, My Velocity, e, jakieś naprawienie błędów e, skoku, wierzchołki skoków, pewnie coś tam, jakieś krawędzie boksów. Jeżeli chodzi o mapy, no to tutaj Skybox na Inferno, który blokował granaty. Nie zauważyłem tego. Z różnych zwiększono le- domyślną odległość renderowania naklejek pocisku. Takie tam, nic ciekawego, bo tutaj y, bardzo mi się podoba ostatni krok, poprawa wydajności. Także zobaczmy, przejdźmy sobie do C S A. E, ja sobie go tutaj włączę.
Zaraz się powinien przełączyć. Jest, mamy tutaj C S A. Świetnie. No i przejdźmy do tego sklepu. Pokażcie mi to, gdzie to jest. E, ogólne. Gdzie my to mamy? Daj tam je to. Rynek, narzędzia, to będzie w narzędziach. Pokrowiec naklejkę. Ja to muszę kupić. Ja to muszę kupić. I zobaczmy. On gdzieś tu sobie... On, jego nie ma fizycznie, okej. A nie, jest, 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 jest tutaj. Mamy go w ekwipunku. E, no i teraz tak. Ja tu mam jakieś naklejki. Na przykład możemy sobie wziąć e, Movie Star. E, albo nie, dajmy sobie tą starszą, na przykład z Krakowa. Wyciągnijmy ją sobie, e, bo ona jest naprawdę spoko. I teraz jak ja kliknę na nią, umieść w pokrowcu naklejkę. Świetna sprawa. Wybieramy sobie. Ciekawie, dwa, trzy, osiem, sześć. Ciekawe, jaka naklejka ma dwa, jeden, trzy, siedem. Na pewno jakaś właśnie możliwe z dwa tysiące szesnastego roku. Pewnie tak, pewnie tak. No i dla fanów tutaj Pokemonów, przecież to widać jeden do jeden, to pewnie dziś możliwe, że wkleję, jak wygląda to w kartach Pokémon, ale no macie tutaj numer, jest ten kod kreskowy po tej samej stronie. Naklejka w idealnym stanie jest oczywiście tutaj napisane. Ciekawe, czy jakby naklejka była pozdzierana, to czy yy, możemy to w sumie sprawdzić. Wait. Ale nie, nie mogę przecież. Właśnie, to jest to. Nie mogę mieć zdartej naklejki. Ja już to chciałem wybiec w ogóle w przyszłość. Być może kiedyś będzie tak, że naklejki y, będzie można mieć zniszczone jakoś, albo w ogóle w skrzynkach, znaczy w kapsułkach będzie można trafić naklejkę, która już jest zużyta. To by było w ogóle e, porąbany pomysł, także mam nadzieję, że nikt z Valve tego nie słucha. Także mamy sobie taką e, naklejeczkę, tak to wygląda. Ja mogę to umieścić w pokrowcu i jakbym to umieścił w pokrowcu, to można to w tym pokrowcu sprzedać i ktoś sobie może, e, a w sumie umieścimy bez problemu. I teraz jest to przedmiot, jest to przedmiot zbywalny. Przywieź, przywieszkę, tak. I teraz działa to jako przywieszka. Możemy sobie to zaczepić dosłownie na wszystko. Bez problemu, jak widzicie. Także świetnie, naprawdę bardzo fajnie. Mogę na to zaczepić i będzie latać, jak będzie P dziewięćdziesiąt strzelać. Także całkiem, całkiem yy, nieźle. Według mnie to jest naprawdę dobra zmiana. Fajna zmiana. Mi się podoba. Yy, możecie napisać w komentarzu, co wy sądzicie o tej zmianie. No i powiem wam, że naklejki mogą pójść w górę. Mogą pójść w górę. Yy, Dużo osób może też Mm, Te o wiele starsze naklejki teraz, no w takich właśnie tutaj pokrowcach sprzedawać. I dzięki temu ktoś to kupi, będzie mógł to później coś sprzedać, a mając to na swojej broni, czyli kupujecie sobie to, zakładacie na broń, możecie to zdjąć i co się dzieje, jak to zdejmujecie, to ważne. Y, Niszczy się pokrowiec, czyli po prostu te złoto osiemdziesiąt wam przepada, ale macie dalej naklejkę. No przecież to jest porąbane, przecież jak kiedyś nakleiliście naklejkę na broń, no to już wiadomo, że nigdy jej nie odzyskacie, a tutaj bez problemu możecie sobie w każdym momencie e, tą naklejkę e, zdjąć. Także tak to wygląda. Naprawdę bardzo fajna zmiana. Według mnie na plus. Y, no troszeczkę poszaleli z tym, ale fajnie, fajnie. Y, Przepustka, raczej kupię przepustkę i spróbujemy sobie tym pikiem, spróbuję. Kosztuje tylko trzydzieści siedem złotych, także wydaje mi się, że one są coraz tańsze. Nie wiem, ile kosztowała ta z poprzedniego Majora, ale według mnie chyba była minimalnie droższa. To musiałbym zobaczyć. Y, I pewnie też pikiem z takiego C S sobie zrobimy. No co, ja was zapraszam na Discorda, oczywiście macie link w opisie. Mm, Podziękuję sponsorowi, czyli G cztery za ten odcinek. Chciałbyś powiększyć swój ekwipunek o nowe skiny albo zdobyć wymarzoną kosę? Wbijaj na G cztery, gdzie z moim kodem promocyjnym LookAss masz pięć procent bonusu do wpłaty i skrzynkę Milspec na start. Otworzymy ją sobie, zobaczymy, co z niej wyleci. Na stronce macie też dostępne codzienne skrzynie, jak i skrzynie za wbijanie poziomu, który na początek naprawdę bardzo szybko się wbija i można sobie potwierać skrzyneczki. Formy płatności różne, takie jak Blik, przelewy, Visa, P S C, czy płatność skinami lub też krypto, który posiada dodatkowy bonus. Także polecam się tą stroneczkę oczywiście z kodem LookAss i zapraszam do oglądania materiału. E, No i co? To chyba byłoby na tyle z tych zmian, które dzieją się, y, tutaj w naszej kochanej grze Counter-Strike dwa. Co nas jeszcze czeka? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, ale <laughs> wszystko się może wydarzyć, jeżeli chodzi o tą grę. Ta zmiana jak najbardziej na plus. Co sądzę o, o czerwonych na kosy? Może to będzie osobny materiał z tym temacie. Ale to już było na tyle. Także dzięki za oglądanie, łapka w górę, sobie komentarz. Do zobaczenia, cześć, pa, yo.